Przy pomniku pamięci 50 tysięcy mieszkańców Woli zamordowanych przez Niemców podczas Powstania Warszawskiego odbyła się uroczystość. To było dokładnie 71 lat temu. Złożono wieńce, oddano hołd. A potem mimo ogromnego upału ruszył marsz na cmentarz powstańców Warszawy na Woli. Trasa wiodła szlakiem miejsc straceń, Lesznem, Wolską. Na cmentarzu postawiono 96 słupów, na nich nazwiska 60 tysięcy zidentyfikowanych cywilnych ofiar. Tu też zapalono świece, oddano hołd poległym. Zachowamy ich w pamięci. Tak rozpoczynała się przebudowa wiślanych bulwarów. Trzeba było przerzucić tysiące ton ziemi i betonu. Potem kolejne etapy budowy. Szczelne ścianki wbite w dno rzeki, instalacje, betonowanie, przebicie przejścia podziemnego. Część przebudowy została sfinansowana przez Unię Europejską. Zimą starano się prowadzić pracę wszędzie, gdzie tylko było można. Potem kładziono nowe i odrestaurowane, pamiętające czasy prezydenta Starzyńskiego, płyty. A to szkielet punktu widokowego. W altanach bruk polny, obok kostka granitowa i kilka innych rodzajów nawierzchni. Bulwary otwarto. Było wiele rozmaitych atrakcji, ale przede wszystkim pojawiły się tłumy warszawiaków ze względu na upały. Wodociągi częstowały chłodną wodą. Bulwary od razu znalazły uznanie w oczach mieszkańców miasta. Wszyscy poczuli się tutaj znakomicie. No i te widoki. Warszawska Cytadela. 5 sierpnia 1864 roku o godzinie 10 rano na południowych stokach na mocy sądu carskiego zostali straceni ostatni przywódca powstania styczniowego Romuald Traugutt wraz z czterema członkami Rządu Narodowego Józefem Toczyskim, Janem Jeziorańskim, Romanem Żulińskim i Rafałem Krajewskim.
W 151. rocznicę tego wydarzenia odsłonięto ich popiersia. Złożono kwiaty w 10. pawilonie. Bariery pojawiły się dzień przed wydarzeniem. W centrum miasta wszystko było przygotowane do 72. Tour de Pologne. W tym roku ten największy w Polsce wyścig kolarski przebiegał pod hasłem Łączymy stolicę. Rozpoczynało go kryterium uliczne 122 km przez Warszawę. 10 okrążeń. Do rywalizacji stanęło 152 kolarzy z 17 ekip. Na trasę wylegli tłumnie kibice. Zwycięzcą tego pierwszego warszawskiego etapu został zawodnik niemiecki Marcel Keitel.
www.um.warszawa.pl.